Kurwa. Biało.
Za blisko.
Smoke na mały.
Lećcie B, lećcie sobie B.
Spoko.
Brawo.
Brawo.
Nice.
Czekaj, na plecy wchodzę.
Celowany. C to masz, C to masz.
Czekam na ciebie. Dobra, czekam. Dobra,
Jest, podjeżdża B. Brawo. Nice.
Nice.
brawo.
Blisko jest. Dostał, dostał. Kurwa.
Nice.
Kurwa, to jest...
Jest szafka. O!
Brawo.
E.
Blisko jest, blisko.
Dobrze.
Nie wiem, M K w dół.
Jeden rampa.
Jazda, jazda w niego. Ja biorę.
Jedziemy.
Dwóch side.
Dwóch side.
Side i ten, i koło drzwi.
Skieta.
Do lewej.
No, a wupka, lewo, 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 blisko.
Jest!
Defuj.
Łap to.
Leży.
Nice.
Brawo,
Nice.
Kurwa.
Trzy, trzy, jeden musisz.
O, bo...
O, on obity jest.
Tak.
Nice.
On he, rzadko oni to pikują. O, dostał kurwa.
A wupa na blisko.